Sajmon, chodź tutaj szybko do góry, do naszej ogromnej mansion. Ej, co to teraz tam wychodzi z tego?
Jerry, to jest jakiś wielki bogacz!
Ej, dobra, uciekamy stąd szybko do góry, bo ogólnie to jest podłoga, to lawa i zaraz lawa powinna zacząć się podnosić, więc szybko powinniśmy.
Za 4, 3, 2, 1, Jerry, już!
Właśnie, jeden. Ej, on mnie tu jeszcze próbuje dogonić, ja chcę sprawdzić, czy na pewno ta lawa pójdzie do góry. Tak, dobra, okej, zaczęła się właśnie podnosić lawa.
Jerry, musimy jak najwyżej na świecie wejść, chodź tutaj do góry!
Sajmon! A czemu mnie twój tata goni? Uciekamy szybko od niego, dobra, Simonku.
Jerry, bo mu guacamola zabrałeś!
A, guacamole, ej, ty tu wszedłeś do góry, a co my takiego mamy? Wiesz co, lawa jest coraz bliżej, widzisz, tak to się podnosi bardzo szybko?
No Jerry, ale wiesz, że tam będzie i tak dalej za nisko, już nie mamy jak uciec!
Ja nie mogę, ej, co tu teraz zrobić? Czekajcie, to się... Dobra, ej, szybko, stąd uciekam, co tu się teraz dzieje? Wow, jeden skok.
Dawaj, Jerry, już tutaj!
Dobra, lawa jest coraz wyżej, czyli wchodzimy sobie na górę i mam nadzieję, że w tym miejscu uda nam się przetrwać. Ej, to już chyba wyżej nie No nie wiem, ale to już nie może chyba wyżej podpłynąć.
I co teraz, jak mamy stąd uciec?
Ej, dobra, to jest coraz wyżej, Sajmon.
Dobra, Jerry, ja się poświęcę, staj mi na głowie!
Stanę ci na głowie, okej, dobra, ale ta lawa chyba się tu serio nie dostanie. Ej, jednak się dostała!
O, Jerry!
Okej, ale udało nam się przetrwać. I skoro udało nam się przetrwać pierwszą mapkę, to bardzo was proszę, zostawcie za to łapeczkę w górę. A teraz musimy z samą współpracować, nie wiem w sumie do końca czemu, ale idziemy teraz do środka tej...
Ej, a może ja, Jerry, muszę tutaj czekać, aż mi otworzy, dobra, ja stanę tu.
Musisz tam czekać? Ej, to jest dobry pomysł. Ja teraz kliknąłem jakiś przycisk, więc ej, chyba powinny się otworzyć jakieś drzwi.
Ej, otworzyłeś mi drzwi!
Ej, a ja powinien chyba przejść tędy. To czekaj, czy ja mam się wrócić, czy mam tam iść? Ej, dobra, szybko będą otwarte drzwi. I mamy 4, 3, 2, 1 i 0. W tym momencie zaczyna podnosić się lawa. Okej, drzwi się zamknęły. Lawa się faktycznie podnosi, ja biegnę do góry. Sajmon, gdzie ty jesteś? Gdzie mam uciekać?
Ej, Jerry, musisz jakąś łapkę kliknąć.
A. Dobra, jaką łapkę cisnął?
Łapkę do góry!
Nie, ja już łapkę kliknąłem, ale możemy wejść tutaj. No i faktycznie, widzę, możesz kliknąć łapkę do góry i zobaczcie, że to się wszystko zaczyna teraz spalać tą lawą.
Widzowie, ciężka płaca zawsze daje Robuxa, dlatego warto pomagać.
Nie mam pojęcia, co ty powiedziałeś. 3, 2, 1. Ej, to wiesz, że nam spadnie, czy nie? Chyba nie, ale uwaga! Wow, dobra, udało nam się przejść poziom drugi.
Let's go, Jerry, uda nam się drugą rundę wygrać.
Mam wrażenie, że zaczyna się robić coraz ciekawiej i strzałka pokazuje nam, żeby wejść tutaj, do środka i mam jakiś ogromny...
Ej, Jerry, to jest na pewno dobry pomysł?
Nie wiem, 30 sekund!
Ej, co się otworzyło szybko!
Szybko, nie wiem co, ale się otworzyło nam teraz jakieś przejście tutaj i za 10 sekund w ogóle poleci lawa, więc biegniemy...
Schody tu są, Jerry!
Okej, to biegniemy na samą górę, bo kliknęliśmy jakiś przycisk i mamy bardzo mało czasu, diamencik mamy ogromny, weź mi to daj.
O, mój, let's go, dobra, udało się!
Ale nie wiem w sumie, czy to dobry pomysł, bo teraz mamy jeszcze mniej czasu, ale wchodzimy do góry, idziemy drabiną teraz 10 sekund.
Ej, Jerry, ta drabina 10 sekund, właśnie, to zniknie!
Wow, dobra, czyli o to chodziło, stworzyliśmy sobie drabinkę, a to wszystko teraz, zobaczcie, zaczyna się spalać na dole. Sajmon, to jest coraz wyżej. Ej, nie wiem, czy my damy radę, bo to wszystko zaraz pochłonie lawa.
Dawaj, Jerry, tutaj na górę. Jak coś to na głowę wskocz, pamiętaj!
Tak, mogę ci rzeczywiście wskoczyć na głowę, tylko co tu się teraz dzieje? Faktycznie, okej, jeden schodek, teraz drugi schodek, 14 sekund jeszcze, przecież my tego nie przetrwamy. Sajmon, to już powoli miejsca nie ma i co mamy zrobić teraz?
Ej, Jerry, robisz już niebezpiecznie, bo dobra, wskakuj na mnie!
Nie, 4 sekundy, czekaj, 3 sekundy, 2, 1, proszę, żeby nas lawa nie dorwała. O, jo, okej, dobra, udało nam się, ale ledwo co.
O, jest tu!
Jaka ogromna wieża, to jest podobno jakaś zagłada i kupiłem sobie pistolecik przez tę okazję. Sajmon, stań w miejscu, bo chciałem go sprawdzić.
Jerry, podaj ci pistolet tutaj!
Boom! Aha, to jest pistolet, który...
No super, Jerry.
Nie, to jest jakiś scam w ogóle, dobra, mamy jeszcze bloksikolkę, którą sobie oczywiście teraz wypijemy.
Ej, 2 sekundy, Jerry, już szybko!
Ej, 2 sekundy, to wbiegamy szybko na tą wieżę, tylko że nic tu nie widzę. Wow, już jesteśmy na samej górze. Nie wiem, czy lawa tak podchodzi już do góry coraz bardziej. Damy radę wyjść jeszcze wyżej, jeszcze wyżej.
Wow, Simonku!
Ej, jak to jest epicko!
I tu jest jakiś ogromny, ciemny diament, ja go chcę dostać, cyk, mamy diamencik.
Ej, czekaj, Jerry, i po mnie możesz chyba wyjść jeszcze wyżej.
Ale wiesz co, ogólnie najbardziej skamowany. O, czekaj, dam radę może tam wejść? Jest, jestem jeszcze wyżej teraz, tam by się pewnie też dało, już nie ma kto mnie podsadzić.
Ej, Jerry, ta lawa jest blisko, 10 sekund jeszcze aż!
Ale ja jestem oskamowany na pistolet, zobaczcie, to kupiłem pistolet i on robi takie coś, bęk. W ogóle nie strzela, tylko jakąś flagę mam w środku.
Jerry, bo to jest flaga do poddania się. Ej, a czemu to wyrzuciłeś?
Do poddania się? Simon, nie poddawaj się jeszcze! O, dobra, daliśmy radę znowu przetrwać. Droga szybkiego ruchu, dostaliśmy do jakiegoś miasteczka. Ej, tam jest kafe, czy to jest napisane free? Jak jest coś za darmo, to ja to bardzo chcę. Mamy również stację benzynową i market.
Jedź do marketu!
Ej, tam się da wejść do środka? Chyba się niestety nie da. Ale widzę.
Ej, dobra, Jerry, 2 sekundy zostały!
Jak 2 sekundy? Szybko do hotelu! Simon! Dobra, drabina tu jest jakaś!
Jerry, szybko, let's go!
Nie wiem, dam radę, dam radę! Wow, okej, ledwo w ogóle dam radę.
Ej, mówiłem ci, że mój tata tak do szkoły chodził? To była droga mojego taty do szkoły z jego czasów.
Wchodził na budynek, który się nazywa hotel, nie no, fajnie ogólnie, nie wiem, co mi daje ta kolka, ale było już mega blisko, żebyśmy przegrali.
O, czyli tutaj jest wyżej leciutko?
Ja w ogóle mam wrażenie, że zaczyna się robić coraz trudniej, Simonku. Na dół, Simon, a nie, co jest? Nie, szybko, drabina! Jest, dałem radę. Simon, czy ty wpadłeś do lawy?
Jerry, tak, gorąca kąpiel.
O, dobra, gorąca kąpiel. Bloxy Kolka oczywiście im pomoże się troszkę uchłodzić, a ja przypadkiem tam ci wrzuciłem, wcale nie chciałem tego zrobić specjalnie. Co my tutaj teraz mamy? Jest taki zamek i chyba trzeba strzelić, ale jak ja mam to zrobić? Ej, kliknąłem to.
Jeśli jest tak syrocia, to jest epickie.
Czekaj, czekaj, to może teraz faktycznie wystrzeli, czy... Ej, nie, Simon, weź tam...
Ej, czekaj, 1 na 0 daję i...
A, dobra, to przytrzymaj to! W ogóle, czy ten most tam się zmniejsza? Chyba nie. I jak to teraz zrobić? No, weź tam strzel!
Jerry, jak się wystrzelić?
Ej, a może trzeba wejść do tej armaty? Simon, szybko, bo lawa idzie, no nie!
Jerry, bo lawa już leci!
Jak ja wskakuję tu, mogę tu wejść do środka? Dobra, wskakuję tu teraz. Halo, wystrzel mnie, dawaj, no strzel no w ten most!
Jerry, nie działa nic! Ej, lawa tu już jest!
Dobra, ten most ogólnie był jakiś mega dziwnie popsuty. Może jakoś dam radę to jeszcze przeżyć.
Dobra, czekaj, Jerry, dawaj skocz tam i szybko płyń tam!
To płyniemy, dobra, czekaj, 3, 2, 1, lecimy szybko na drzewko, może to będzie pierwszy raz, kiedy nie przetrwam. Simon, straciliśmy Simonka niestety, ale ja spróbuję to przetrwać, dlatego wchodzimy na ten zamek bardzo powoli, mam ogólnie już połowę HP straconą. Nie, co teraz? O nie! Simon, jaki to jest posąg ogromny, ale wiecie co, może jeszcze zanim na niego wyjdziemy, jest to dosyć trudne, co tam tak świeci? Ej, czekajcie, ja chcę do tego podejść.
To są jakieś końce takie, Jerry, dodatkowe.
Mam jeszcze 5 sekund, więc szybko to zbiorę. Boom! Ej, dobra, tu się tylko końca zbiera. Co? I tam jest drugi końc jeszcze. I lawa zaczyna właśnie nas gonić. Zaczyna się robić dosyć ciężko. Raz już niestety nie daliśmy rady tego wszystkiego przejść.
Jo, ej, jakie jest epickie, czy to jest chyba najwyższa krówka na świecie?
Wow! Diamencik! I jeszcze zrobimy jedną rzecz, czyli zakręcimy sobie kołem fortuny i co na tym kole wylosujemy? Wow, dostałem takie coś. Ej, nie wiem, co to robi, Simon, mogę w ciebie dmuchnąć?
Nie.
Buuu! Ej!
Ej, Jerry, co jest?
Ej, to... O, co? <laughs> Simonek, wywaliłem cię! Nie myślałem, że to będzie tak działać, a to faktycznie wyda jakiś dźwięk i Simonek tam właśnie zniknął. Wydaje mi się, że to ostatnia szansa, żeby nas uratować. Okej, wszystko się już zaczęło, lawa naokoło nas.
Jerry, szybciej, szybciej, lawa już idzie!
No, staram się i w ogóle tu drobiną się spalec, to widzisz?
Oh my god, Jerry, szybciej ruszaj się, bo to zaraz się zapadnie.
Trąbimy tutaj, bum, bum, bum.
O!
Okej, zapomniałem, wiesz co, w puzonik troszkę za mocno powiedziałem, no ale dobra, szybko biegniemy do góry, Simonek nam znowu wpadł do lawy niestety.
Co ty, nie mogę ci trąbić?
O, my jesteśmy teraz na tej latarni, czy na czymś innym, no sam do końca nawet nie wiem, co to jest. Ale mam nadzieję, że ta lawa mnie tutaj nie dorwie, zobaczcie, jak już malutko tego zostało, 4 sekundy, szybko, szybko, 2 i 1 i 0.
Uuu, Simonku, chyba wreszcie stąd odlatujemy tak, żeby nikt nas na pewno...
To jest mapa kozacka, Jerry, uwaga, klikam start za 3, 2.
Jest tam start? Ej, to czekaj, chcę wejść do środka. Możesz tam sobie kliknąć przycisk?
Tak, Jerry, serio mogę, nie wiem, czy zadziała, ale mogę.
Dobra, to mam nadzieję, że zadziała. Klikaj teraz przycisk.
Ej, Jerry, 2 sekundy!
Yo, jestem u góry, no i co, możemy odpalić tą rakietę?
Dobra, Jerry, kliknąłem, kliknąłem, ja niestety się poświęcę.
Dobra, najważniejsze, kliknąłeś, Sajmon, zobaczymy, czy ta rakieta faktycznie odleci, bo już nie chciałbym, żeby kiedykolwiek złapała mnie lawa. Wskakuj do mnie szybko, polecimy razem. Halo, rakieto, czy możesz wreszcie stąd polecieć? Na pewno już kliknąłeś ten przycisk?
Jerry, i tym leci z dołu, ale nie startuje.
No nie, no przecież to nigdy nie poleci, zostaniemy tu na zawsze.
Nie na zawsze, bo zaslawa nas dopadnie, 15 sekund.
A, no dobra, albo dorwie nas lawa, to jest druga opcja. Nie no, cała rakieta się nam spaliła, Sajmon, przecież nic tu nie działa!
O, Jerry.
Panie policjancie Simonie, co my tu robimy?
Panie policjancie rozkazuje, uciekniecie z Matrixa, jesteśmy w Matrixie.
Uciekniecie z Matrixa? Okej, nie wiem, dlaczego się nagle przebrałeś za policjanta, ale zostawmy to w spokoju, po prostu stąd ucieknijmy, ponieważ lawa zaraz zacznie podnosić się do góry. I tak, jesteśmy zamknięci w jakimś Matrixie, ej nie, spadłem na sam dół, co teraz?
Jerry, szybciej!
Sajmon, nie, lawa mnie goni, dobra, uciekam przed lawą, raz, dwa, trzy, szybko do góry, żeby mi to przypadkiem dorwało. Nie wiem, jakim cudem ja spadłem, ale już udało mi się do siebie wrócić. Sajmon, bo nam czasu zabraknie, no biegnij!
Jeszcze 30 sekund!
Nie, ale lawa jest pod nami!
O, Jerry, pływam w lawie, o.
Dobra, mam problem, tu jest labirynt, co ja mam zrobić teraz? Szybko, jest przejście, widzę przejście! Do góry, no płyń! Co tu się właśnie stało? Nie dość, że lawa zalewa całą naszą mapę, to w dodatku jeszcze spali teraz nasz domek.
Jerry, czemu lawa już tu jest? Ma być dopiero za 5 sekund.
Ja nie wiem, a czemu to jest jakiś kabel czy dywan? No nie wiem, czym to jest na pewno podłączone? Wchodzimy na górę i trzeba ten wulkan jakoś wyłączyć, więc Sajmon, dajmy mu jakiś dar, wskocz do niego.
Jerry, tylko mam skoczyć? No dobra, Jerry, tylko tu.
No, ej, dobra, ja wskoczyłem i tu się nic nie dzieje, ale zobacz, co się dzieje naokoło nas. Cała mapa zaczyna się spalać, więc wydaje mi się, że to wszystko nie ma sensu i tak przegraliśmy, bo lawa nas spaliła. Więc co ty masz teraz w ręce za glutka?
Jerry, wyciągnąłem to z wulkanu!
Z wulkanu, dobra, to jeszcze tutaj z puzonika, bum, dobra, dzięki, że oglądaliście do następnego odcinka, ja się idę spalić w lawie.